Wczorajszy mój wieczór wyglądał tak.
Musisz głośniej mówić, bo k***a znowu nie będzie słychać i będzie afera. Powiedz głośniej!
Mój wczorajszy wieczór wyglądał tak. I tu pokazuję zdjęcie.
Mój wczorajszy, mówię na za w zapasie, żeby było na pewno słychać. Mój wczorajszy wieczór wyglądał tak!
I co? Teraz będziesz udawać, że ciebie to nie dotyczy? Że nie słyszysz? I to nie twoja wina. To ciekawe, czy to usłyszysz. Możesz wejść!
A więc nazywasz się Rode i masz regulację głos głośności, tak? Odpowiedz tak czy nie. Będziesz mnie ignorował?
A twoja cena rynkowa to tysiąc złotych.
Chcesz mi powiedzieć, że kosztowałeś tysiąc złotych i nie potrafisz nagrać audio. Będziesz mówił? Czy nie będziesz mówił? Hmm. To może zaczniesz gadać, jak ci... Jak ci tą twoją regulację popsujemy, co?
Witajcie lifterki i lifterzy dzisiaj w smutnej atmosferze. Wczoraj dla mnie wydarzyła się tragedia życiowa, z której wyciągnęłam parę lekcji. Między innymi to to, żeby nauczyć się podłączać kabelek do mikrofonu, bo wczorajszy materiał wyglądał, a raczej brzmiał tak. Witajcie lifterki i lifterzy w kolejnym odcinku Bazyliady.
Albo był niedopchnięty, albo tutaj macie, widzicie, to jest taki mikrofon do vlogowania, ale ja bym nie polecał go dla amatorów i dla ludzi, co lubią spontanicznie coś kręcić, bo to już nie pierwszy incydent z tym mikrofonem, ale widzicie, widzicie tutaj ma parę przycisków, nie?
Niedociągnięty.
I teraz on kosztuje tysiąc złotych, a aktualnie nagrywamy tym mikrofonem, on kosztuje z dwieście złotych i nie dość, że audio jest e, tak samo dobre jak z tego
Włącza się automatycznie przy odpaleniu nagrywania, a tutaj trzeba włączyć.
i nie ma zewnętrznej baterii, i nie ma zewnętrznej baterii, dlatego e, no miałem nadzieję, że on się popsuł.
Tylko wyrzuć go przez to okno.
Chciałem, także jest to mikrofon dla osób, które, no nie wiem, są bardzo skrupulatne i profesjonalniej podchodzą do nagrań.
I wczorajszy mój wieczór wyglądał tak.
Musisz głośniej mówić, bo k***a znowu nie będzie słychać i będzie afera. Powiedz głośniej!
Mój wczorajszy wieczór wyglądał tak. I tu pokazuję zdjęcie.
Mój wczorajszy, mówię na za w zapasie, żeby było na pewno słychać. Mój wczorajszy wieczór wyglądał tak! Żebyśmy mieli backup teraz, teraz wszystko będziemy backupować. Dawaj, jeszcze raz, głośniej na, na wszelki wypadek.
Było mi w chuj smutno!
No jak przeklnęłaś ty, to było ci naprawdę smutno.
Było. Do tego stopnia, że byłam gotowa wydać dwa tysiące złotych, żeby odzyskać audio pięćdziesiąt minut <laughs> nagrywanego filmu, ale jak się okazuje, nawet profesjonalne studio dźwiękowe nie było w stanie tego uratować. I nie wiem, czy chcę, żeby ten materiał przepadł, dlatego istnieje taka możliwość, żebyśmy zrobili skrót wczorajszego filmu.
Bo było wyzwanie, że ja zgadywałem damskie rzeczy i miałem e, tych przedmiotów nieważne ile. A teraz Kaja e, męskie typowo rzeczy miała zgadywać. I pojechaliśmy z Błażejem do Castoramy i do e, Decathlonu e, w poszukiwaniu typowo męskich rzeczy i takich rzeczy, z którymi nawet Robur miał problem. E, Robur z rocznika osiemdziesiątego ósmego i my się tak tutaj śmiejemy e, wewnątrz, że osoba po, poniżej rocznika dziewięćdziesiątego jest to e, osoba, facet, który potrafi zrobić kran, która potrafi, no nie wiem, zmienić koło w samochodzie, a wszystko powyżej dziewięćdziesiątego rocznika już y, niestety takich umiejętności nie posiada. Jak coś, będziemy sprzedawać ten e, mikrofon. E, nie rozwaliłem go.
Zrobiliśmy super reklamę. <laughs>
No nie, to jest, no to jest bardzo dobry mikrofon, ale dla osób, które, e, które lubią się p***ć po prostu. <laughs> Kaja wczoraj to tak e, no załamana byłaś i rodzice cię pocieszali już do tego momentu, że tata ci wysłał taki fragment e, Buddy.
Tak.
Fragment o życiu, fragment o tym, jak...
Czym jest prawdziwe szczęście? Zdałam sobie sprawę, że nie powinnam właśnie jakby swojego życia emocjonalnego, tej sfery emocjonalnej, takiego wewnętrznego spokoju wiązać ze swoimi sukcesami i porażkami, bo to są nieodłączne elementy życia. I ja tylko wewnętrznie jakby się wypalam, tak mocno to przeżywając, bo serio, wczoraj Michał szukał mnie na dachu. <laughs>
No. Ja zauważyłem jeszcze takie moje osobiste odczucia są takie, że Kaja, e, mamy tutaj przykład dwóch światów. Kaja w szkole bardzo jej za- zależało na ocenach, była bardzo związana z tym systemem oceniania i jeżeli miała gorszą ocenę, no to wiadomo, to wpływało na jej samopoczucie. E, natomiast ja troszeczkę ten system szkolnictwa e, no, traktowałem bardzo luźno i miałem w***ne po prostu. Nie potrafisz powiedzieć czasami jebać to.
Nie. Ja jestem kłębkiem stresów.
I tego...
Non stop.
Tak.
I tak jak mam dwie poprawki we wrześniu, tak całe wakacje dzień w dzień o tym myślę i dzień w dzień jest to w mojej głowie przed zaśnięciem i powoduje u mnie to wewnętrzny stres.
Mhm. Mhm.
Także jeżeli macie jakieś sposoby na to, żeby po prostu dogłębnie wychillować.
Nie, no to wiesz, marihuany. <laughs> Może wiecie, każdy ma gorsze chwile czasami i teraz może oglądają nas osoby, które mają te gorsze chwile, jednoczymy się teraz, rozmawiamy o tym, jest nam raźniej.
Z tej bazyliady zrobił się motivation.
Troszeczkę motivation i merytoryczny materiał, ale yy, także wstań, powstań, yy, idź do przodu, never give up. Yy, Yy, ograniczenia są tylko w naszej wyobraźni w stawie skokowym. Tak? I lecimy z komentarzem?
Tak, także zapraszamy do wczorajszego, do wczorajszej nie bazyliady, a bazyla. Witajcie literki i lifterzy w kolejnym odcinku Bazyliady.
Lifterki, lifterzy!
Ty, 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 ty. Dobra. W jednym z ostatnich odcinków to Michał zgadywał babskie rzeczy, większość była przeznaczenia pielęgnacyjnego, kosmetycznego i tym razem role się odwróciły i to ja miałam zgadywać męskie przedmioty, także Michał z Błażejem je przygotowali. Finalnie wyszło dziesięć przedmiotów. Ja nie ukrywam, że jest mi trochę przykro, że tego audio nie ma, bo liczyłam na to, że mój tata będzie ze mnie dumny, jak będę odgadywać te męskie rzeczy.
Ale będzie dumny, no bo wynik się nie zmienił. Nie ma audio, ale wynik na szczęście mikrofon nie zmienił wyniku, nie? Jeszcze tego by brakowało. I jakość tego audio jest taka, że chce mi się żygać, jakby to miało pójść.
I postanowiłam, że nie będzie pojedynczych kar przy każdym przedmiocie, ale zrobimy jedną całościową po ukończeniu naszego wyzwania. I tak moją propozycją jest to, aby Michał dostał obiecaną lepę na potylicę od kapitana Dynamita, która nie doszła do skutku w poprzednim odcinku. I to będzie w przypadku, jeżeli ja wygram, a jeżeli ja przegram, Robur zaproponował, abyśmy wspólnie zrobili coś dobrego, abym ja pozbierała śmieci z naszego Krakowiaków, zza okna.
Pierwszą rzeczą była sprężynka taka.
Nie będziemy Wam jeszcze mówić, do czego służy, bo też może to być fajny test dla Was, żebyście sprawdzili, na ile Wy znacie męskie przedmioty.
Mhm. Pamiętajcie, że kategorie to sport, budowa, hobby.
Hobby.
Hobby. Hobby. I dostała tą sprężynkę i co?
I wąchałam, macałam, sprawdzałam, że się kurczy. Wydawało mi się, że można to włożyć pomiędzy coś, skoro się zwęża i poszerza. No i oczywiście ściągnęłam opaskę, jak w większości przedmiotów, bo <laughs> nie miałam szans po samym dotyku zgadnąć. I finalnie zgadłam, że jest to sprężynka, do której wkłada się przykładowo robaki, ale Robercik Dynamit, stary wędkarz, sprostował, że innego rodzaju przynętę na ryby. Czyli dobrze powiedziałam, klatka na robaki albo...
No właśnie to, to ta odpowiedź tutaj, masz jeden punkcik. Drugi przedmiot, no tutaj popłynęłaś w kasety.
Metalu. Wiem, co to jest.
No.
To są e, wejścia, które kasety się nakręca, przewija.
Aha. To są męskie rzeczy od ciebie. Może można śmigłem tym kręcić.
<laughs> Strasznie zmyliły mnie te plastikowe otworki. Wydawało mi się, że tak jak kiedyś, no bo też stwierdziliście, że no pokolenie poniżej dziewięćdziesiątego roku na pewno będzie wiedzieć, do czego to jest. Ale właśnie, kiedyś pamiętam, że kasety nakręcało się ołówkiem, jak chciało się przewinąć taśmę i te elementy strasznie przypominały mi właśnie wejścia w kasetach. Także byłam pewna, że jest to klucz do kaset, którym nakręcamy kasety. A do czego to służy?
Jest to do takie przyrządzenie, przy...
Co?
Oponę się podważa. Do zmiany opon w rowerze.
No dobra, no.
No, dzisiaj jeszcze koledzy tutaj z toru palą gumy, nie? Także nie da rady nagrać chyba tego materiału. Teraz będziecie słyszeć B M W. Kolejny przedmiot, takie kuleczki.
Tak. I są bardzo ładne i na pierwszy węch bardzo ładnie, już teraz nie, <laughs> już teraz brzydko pachną, ale na pierwszy węch były naprawdę przyjemne, truskawkowe i to, co przykuło moją uwagę, to to, że w środku jest dziurka i się rozsypują pod palcem, także po dokład-, dokładnym przemacaniu, obejrzeniu, przed, przed spróbowaniem mnie chłopcy powstrzymali.
No.
To, że mają w środku dziurkę, dało mi do myślenia, że to się przez coś przekłada. Więc stwierdziłam, że to zakłada się na haczyk i to jest też jedzenie dla rybek, bo mój tata ma rybki i podobnie pachnie pokarm dla rybek.
Kolejny przedmiot. Takie ładne świecidełko i jak zobaczyłem to w Castoramie, to e, powiedziałem, ok, wezmę ten złoty kolor, bo na bank zmyli Kaję.
No i faktycznie brokat zmienił nawet kapitana i obstawiałam, że jest to... Co obstawiałam? Nic nie obstawiałam, nic nie miałam w głowie.
Nie wiedziałaś.
<laughs>
Nie wiedziałaś, co to może być.
Jak się okazało, jest to wkład do kleju.
Tak jest. Kolejna rzecz była to, było to coś takiego i powiedziałem Kai, żeby nie, żeby nie patrzyła, bo no jest dziewczyną z lasu, no i często jeździ na rowerze, no i myślałem, że po prostu to by było zbyt łatwe.
Więc tak, ogarnęłam, że tu jest wejście, że to jest okrągłe i byłam pewna, że tutaj podłącza się kran albo jakiś tam ogrodowy i napełnia się wodą. Także na początku myślałam, że to jest system nawadniania roślin, który się gdzieś tam rozprowadza po ogródku. Później ogarnęłam, że jednak można by to zrobić z powietrzem i obstawiłam, że jest to opona. <laughs> Ty, wiem co to jest.
No.
Już wiem. To się napełnia powietrzem, a ma takie wejście i to się przykręca w pompce.
No. No.
To jest opona.
No i nie zaliczyliśmy Kai tej odpowiedzi dlatego, bo jest to dętka. I dętka jest pod oponą i dzisiaj się tego Kaja nauczyła. Wczoraj. Kolejna rzecz, tutaj się okazało, że Kaja jest voodoo. Wygląda jak żelki. I najpierw zgadywała z opaską. Wyjęła to, no i zaczęła coś tam kminić, że to jest pędzel, że to jest pędzel, no.
Z opaską na oczach.
A ja mówię, okej, no to spróbuj zgadnąć, jaki to ma kolor. I Kaja mówi, no wydaje mi się, że ma czerwony. A my, okej. Okay.
Bo czułam zapach drewna od boku, że to jest drewno.
Okej. No tak, ale czu, czułaś zapach drewna i co? I dlatego jest czerwone?
A oczami wyobraźni widziałam czerwony kolor.
Mhm. No właśnie, i to nas zaskoczyło e, z chłopakami. E, no i tutaj są takie dwie e, literki i H B. I mówimy, dobra Kaja, jak e, na tym przedmiocie są dwie literki, spróbuj losowe z głowy literki powiedzieć, które ci siedzą teraz. I zamiast H B Kaja powiedziała H M, także pra, prawie zgadła te dwie literki.
Od razu zgadłam, że jest to ołówek, bo takich ołówków używa mój tata na budowie. Z tym, że są dużo krótsze.
Tak.
Także to jest ten moment, kiedy tato powinieneś być ze mnie dumny.
Kolejny przedmiot, coś takiego. Kapitan Dynamit był e, rozkojarzony tym przedmiotem, nie wiedział, e, do czego to służy. I to też jeden z tych przedmiotów, co my korzystaliśmy z kombinerek kiedyś po prostu.
Już nawet nie pamiętam.
To mogliśmy od nowa nagrać ten odcinek w sumie, jak ty nic nie pamiętasz.
Nawet nie pamiętam, do czego to służyło.
No, nie pamiętasz?
Nie.
No spróbuj sobie przypomnieć. Kombinerkami możesz to też zrobić.
A, już wiem. Teraz już wiem. Wtedy nie, kompletnie nie wiedziałam.
No.
To służy do odkręcania szprych w rowerze.
No, do montowania, do składania koła. E, I kolejnym przedmiotem
I tutaj kompletnie nie miałam pomysłu. Wiedziałam, że coś tu się odkręca, że to się do tego przykręca, do czegoś, że tutaj jest wear i line. I w zasadzie to wszystko. I tutaj wykorzystałam moje ostatnie koło ratunkowe, czyli pomoc kapitana Dynamita. I oczywiście nie zawiódł mnie. To jest klocek hamulcowy w rowerze i ta linia jest po to, że pokazuje, do którego momentu to się może zetrzeć i później trzeba to wymienić.
Szyła. Tak.
Ale zobacz, jaki to był praktyczny odcinek, ile się nauczyłam z niego.
Mm, no. Przedostatnia rzecz był to nabój.
Przybliżałam do twarzy, wąchałam. Sandomierski mnie ostrzegł, że lepiej tego nie robić, bo może w każdej chwili eksplodować. Granat?
Źle.
Nie, czekaj, to nie była ostateczna odpowiedź. Zatasz po ziemi, kret przegryza.
Mówisz, że dużo czasu spędzałeś z tatą.
Nie wiem, bardziej to robiliście.
Szybciej! Zgaduj.
I obstawiałam, że jest to jakiś nabój z silikonem do pistoletu, bo wiem, że mój tata tak uszczelniał na przykład prysznic, kabinę.
Jest to nabój z powietrzem do opon. I ostatnia rzecz,
Ostatni przedmiot.
który musiałaś e, odgadnąć po ciemku. Uważaj na laptopa. I był to taki łom.
Tak.
I to jest łom do j***ania hejterów.
Zgadłam, że to jest łom.
Brawo!
Zgadłam?
Tak! Hejci kurwa! Jako że był remis, wspólnie wykonaliśmy karę, zeszliśmy na dół i zaczęliśmy zbierać śmieci. Znaleźliśmy bardzo ciekawe rzeczy, bo były to na przykład szczochy.
Nie, nie spoiluj. Ten fragment już się dobrze nagrał, także zaraz zobaczycie, jak zbieramy śmieci.
Tak? Okej. Zbieramy te śmieci, a samolot! Chemikalia! Ale wiadomo, no coś trzeba robić.
Sztos.
Przynajmniej zrobią coś dobrego dla ziemi, nie?
No tak, żeby samoloty mogły latać.
To kurwy śmiecą jebane! Budka w drzewie, szczochy czyjeś.
W butelce.
Weź nie dotykaj tego kaja, bo się zarazisz, ja to wezmę. Czaicie? Szczochy w butelce mamy na... Tutaj jest firma, tu są szczochy w butelce.
Później głęboka dezynfekcja.
Zapłacimy za odbiór twoich szczochów.
I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że ta bazyliada Was rozśmieszyła.
A jak nie, to... To co? Jeśli nie bawiło was to, to jeszcze łapkę w górę poprosimy na dole, poprosimy o subskrypcję i komentarz. Bo kto komentarzy nie daje, ten złoma w łeb dostaje.
Złoma dostaje.
O kurwa, na razie.